Witam serdecznie. Kolejny materiał na Hurton T V. Dzisiaj kamery z serii TiOC, jeśli chodzi o producenta Dahua. Natomiast no, nie będę się tu jakoś rozwodził nad tą technologią. Pokażę, co i jak działa, jak się sprawdza. Natomiast też ważna kwestia, to czego poszukujecie, czyli możliwość rozbrojenia oraz zazbrojenia systemu, można by powiedzieć alarmowego w tej chwili już, bo tego typu produkty już taką rolę właściwie pełnią. Zapraszam do oglądania. Ok, przejdźmy do rzeczy. Koło mnie kamera dwu, dwu, dwumegapikselowa z serii TiOC. Rejestrator drugiej serii, natomiast z dopiskiem I, czyli ten posiadający więcej analityk, aczkolwiek tych analityk wbudowanych w sam rejestrator nie będziemy dzisiaj używać, ponieważ sama kamera posiada analityki i to z kamery analityk będziemy korzystać. Przejdźmy sobie może na widok z rejestratora. To menu rejestratora po H D M I dzisiaj się posłużymy. Właściwie w tej chwili, jeśli chodzi o ten interfejs Dahua, jest on odzwierciedlony w stu procentach na webie. Osobiście mnie zawsze wygodniej jest to robić na komputerze, natomiast teraz posłużymy się monitorem. Kwestia dodania kamery jest oczywista, jak najbardziej. Dodajemy po prostu kamerę typu TiOC. Natomiast co najważniejsze przy tego typu urządzeniach, urządzeniach, które umożliwiają dodatkowo alarmowanie w postaci sygnalizacji świetlnej oraz akustycznej, no bo do tego są te produkty, żeby odstraszać potencjalnego intruza, który gdzieś pojawia się w niepowołanym miejscu. Pierwsza kwestia to włączenie detekcji wideo, natomiast sama detekcja, zwykła detekcja wideo za bardzo tutaj by się nam nie sprawdziła, bo zależy nam na tym, abyśmy mieli jak najmniej fałszywych alarmów, czyli rzeczy typu poruszające się gałęzie, liście, e, przebiegający kot, pies i inne tego typu obiekty nie powinny wzbudzać nam żadnego alarmu, a zainteresowani jesteśmy tym, co nas interesuje, czyli sylwetką człowieka bądź też pojazdem i tutaj do wyboru. No i z pomocą przychodzi nam tutaj znana już funkcja S M D. Natomiast z tego, co widziałem tutaj w tym, w tym rejestratorze, ja też nie jestem pewien, jaką mam tu wersję oprogramowania. E, nazwana ona jest jeszcze I D R. E, także ją również musimy włączyć. I tutaj właśnie wybieramy sobie w przypadku tego rejestratora z dopiskiem I, jakiej analityki, jaką analityką ma posługiwać się rejestrator. Czy analityką według kamery, czyli realizowaną poprzez samą kamerę, czy analityką realizowaną poprzez rejestrator, bo ten rejestrator też może sobie tam jakąkolwiek kamerę po ONVIF-ie tutaj analizować ten obraz, rozpoznawać te obiekty. Ale tak jak mówię, tutaj wykorzystujemy sobie analitykę według samej kamery, włączamy ją, ustawiamy oczywiście czułość, te parametry do dopasowania według danej sceny, danego obiektu i aktywny cel. Mamy człowiek, pojazd, zostawmy sobie to w ten sposób.
I tutaj mamy fajną sytuację, ponieważ z poziomu tego rejestratora mm, możemy właściwie, z tego co sprawdziłem, w pełni zarządzać wszystkimi tymi dodatkowymi funkcjami, które seria TiOC posiada, czyli przykładowo e, konfiguracja komunikatów audio, bo takie tutaj są. E, są one domyślnie w języku angielskim, jeśli chodzi o, o pewne wypowiadane, powiedzmy, przez kamerę zdania, słowa. Natomiast jest też ten taki standardowy sygnał alarmowy. Może go sobie włączymy. Liczba, liczba odtworzeń. Tutaj mamy liczbę odtworzeń trzy, czyli trzy razy taki plik dźwiękowy zostanie odtworzony podczas wywołania alarmowego. Mało tego, tak jak widzieliście, albo może jeszcze raz rozwinę, widzicie tutaj listę tych komunikatów. Jeśli chcielibyśmy nimi zarządzać w postaci, na przykład niektóre usunąć, bądź nawet wgrać swoje, bo możemy wgrać też swoje komunikaty, czy to nagrać swój dźwięk za pomocą mikrofonu, lub wykorzystać jakieś syntezatory mowy. Tego też możemy dokonać, natomiast to tutaj będzie dostępne. Może za chwileczkę pokażę, wrócę do tego. Jest to dostępne z samego panelu webowego kamery po zalogowaniu się do niej przez przeglądarkę. Dobra, wybierzmy sobie ten standardowy dźwięk alarmowy, liczba odtworzeń niech będzie trzy. Mamy ustawiony aktywny cel w postaci człowieka oraz pojazdu silnikowego, tak się tutaj nazywa. I tutaj mamy warning light, czyli nic innego właśnie jak samo powiadomienie, taką sygnalizację świetlną. Kamera posiada diody i te diody sobie tutaj mrugają w wybranym też wzorze, można by tak to ująć. Na czerwono i niebiesko. No, same te kolory już od razu sygnalizują o, o takim pewnym rodzaju alarmu, także tutaj kolorystyka jak najbardziej trafnie dobrana. Mamy opóźnienie, mamy tryb e, świecenia tych diod. E, migotanie bądź zawsze włączone, częstotliwość tego migotania wysoka, tak sobie wybierzmy. Ok, co tu jeszcze mamy? Harmonogram, w którym ma to alarmowanie być aktywne, w całym harmonogramie sobie to zaznaczymy. Inne odniesienia co do wykrytej, e, wykrytego tam ruchu danych obiektów, no to tak jak zawsze możemy to powiązać z nagrywaniem, brzęczkiem i tak dalej w samym rejestratorze. To są już standardowe opcje. Zastosujemy sobie to. I właściwie jeśli chodzi o konfigurację taką szybką i prostą tego typu urządzeń, to tyle, bo mm, domyślnie tak naprawdę taka kamera, <laughs> i tu uważajcie, kiedy pierwszy raz taką kamerę sobie wyjmiecie z pudełka, e, takie kamery mają domyślnie skonfigurowane to alarmowanie, także e, można dość głośno sobie tutaj usłyszeć, w jaki sposób ta kamera alarmuje od razu po jej włączeniu.
E, to mamy ustawione, to mamy ustawione. No i oczywiście możemy jeszcze to rozpoznawanie obiektów połączyć z analityką I V S, czyli rzeczy typu przekroczenie linii, wtargnięcie w obszar przez dany zaznaczony, rozpoznany obiekt typu człowiek bądź pojazd. Dopiero wtedy taki alarm się wyzwoli. Ja tutaj może nie będę się bawił w rysowanie żadnych linii. Jest tu włączony plan I V S, natomiast tak jak mówię, nie będę się w to bawił. Wejdźmy sobie do głównego widoku. Ok, widać mnie teraz tam w kamerze z boku. E, natomiast widzę, że jeszcze kamera, no to też jest trochę taka perspektywa dla tej kamery, może ja się odsunę trochę delikatnie. Mm, ok, już mnie rozpoznała jako sylwetkę człowieka. Natomiast jak widzicie e, i słyszycie też, e, nic się nie dzieje, w-, jeśli chodzi o te funkcje alarmowania w postaci sygnalizacji akustycznej bądź świetlnej. Z tego względu, że w prawym górnym rogu tutaj wyświetlacza mamy taką ikonkę dzwoneczka. Jest to rzecz, której parę osób ostatnio szukała, może nie samego tego dzwoneczka. Natomiast co on robi? On uzbraja bądź rozbraja system, powiedzmy, alarmowy w rejestratorze marki Dahua. Ale najważniejsze w takim systemie byłoby, żeby móc to robić zdalnie. I taka możliwość zdalnego rozbrojenia bądź zazbrojenia również istnieje i możemy sobie to zrobić za pomocą aplikacji D M S S. Także ja sobie tylko tutaj, e, włączę sobie najpierw nagrywanie na samym telefonie, e, tego, co robię, żeby móc Wam to pokazać na ekranie. Ok, uruchamiamy naszą aplikację D M S S. E, domyślny widok, czyli strona główna D M S S-a, czyli lista urządzeń, które mamy dodane do aplikacji. Ja tutaj mam trochę jakichś różnych testowych urządzeń, natomiast, e, interesuje nas na chwilę obecną urządzenie, które u mnie nazywa się N V R Test. I teraz tak, włączymy sobie z niego podgląd. Mm, mamy podgląd jak najbardziej, on działa. I teraz bardzo dużo ludzi poszukuje opcji rozbrojenia, uzbrojenia, mm, tutaj właśnie w tym menu podczas podglądu. Natomiast niestety lub stety, no zależy jak na to patrzeć, mm, nie ma takiej ikonki w tym miejscu. Musimy się cofnąć właśnie do listy naszych wszystkich urządzeń. No jeśli to jest jedna, jedno urządzenie w przypadku użytkownika końcowego, no to nie jest to w ogóle problemem. Klikamy sobie te trzy kropeczki obok jego nazwy, szczegóły urządzenia i tutaj mamy właśnie taką, mm, pozycję jak wyłącz powiązania alarmu. I właśnie za pomocą tej opcji, ona w tej chwili u mnie jest aktywna, czyli, e, alarmowanie z urządzenia jest wyłączone. E, możemy sobie za pomocą tego suwaka, a może sobie sprawdzę, czy kamera mnie wykrywa, ale powinna zaraz wykryć. Za pomocą tego suwaka i jeśli zwrócicie teraz uwagę na, mm, na ten dzwoneczek, e, w prawym górnym rogu ekranu, może odsunę ten kursor, po wciśnięciu, właściwie przesunięciu tego tutaj niebieskiego suwaka, ten dzwonek zrobił nam się czerwony. I czym to skutkuje? A on skutkuje to tym, że jeśli kamera teraz Jak widzicie, od razu mnie wykryła i może ją odepnę po prostu, bo ogłuchnę. Jeśli chodzi o ten sygnalizator akustyczny, naprawdę jest on dość głośny, zwłaszcza w przypadku tego, tego rodzaju wybranego alarmu, tego dźwięku. Jak widzicie, kamera od razu mnie wykryła i alarmowała również o tym stanie, że tak powiem, wykrycia obiektu na zewnątrz poprzez te diody niebiesko-czerwone oraz sam dźwięk. Jak widzieliście, opcja rozbrojenia oraz zazbrojenia działa dość, dość szybko, a właściwie błyskawicznie, nawet ze zdalnego połączenia po chmurze z rejestratorem. Nim kamerę mi teraz, bo podpiąłem ją z powrotem, wykryje, ja sobie kliknąłem rozbrojenie. System się od razu rozbroił. Co ważne jeszcze przy tym zazbrajaniu i rozbrajaniu, bo to też jest taka potrzeba, która wyszła od klientów. Kwestia komunikatów typu push. Część osób, pomimo że chce rozbroić system, żeby nie był on aktywny, żeby nie alarmował akurat na zewnątrz tam obiektu lub wewnątrz, bo też można tego typu systemy zamontować wewnątrz, mimo wszystko chciałaby otrzymywać w dalszym ciągu komunikaty typu push, żeby widzieć, że coś tam się dzieje, ale niekoniecznie alarmować o tym na zewnątrz urządzeń. I taka możliwość też istnieje, natomiast ja chyba mam tutaj w tym rejestratorze, sobie sprawdzimy tylko, czy ta opcja jest. Yy, nie ma. Nie ma tej opcji, bo w tym miejscu właśnie, yy, w pozycji alarm i rozbrajanie, tak, rozbrajanie, powinna tu być osobna taka rubryka do zaznaczenia właśnie o powiadomieniach, że one i tak, i tak mają przychodzić. Yy, Kwestia aktualizacji mojego rejestratora. Ja tego rejestratora w tej chwili nie aktualizowałem. Jeśli chodzi o wersję oprogramowania, w których to jest dostępne, zamieszczę Wam poniżej tutaj w opisie pod filmem plik w P D F-ie, w którym będzie lista urządzeń, które posiadają taką opcję i w których to jest możliwe. Może pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. O, jest to te, tutaj widoczne, teraz macie to na ekranie. W którym miejscu takiej opcji szukać. Tutaj jest akurat w wersji angielskiej, natomiast w wersji mm, przetłumaczonej interfejsu na język polski również taka opcja jak najbardziej istnieje. Także taką opcję musimy tutaj mieć włączoną i wtedy takie rozbrojenie bądź zazbrojenie, a właściwie rozbrojenie systemu nie będzie skutkowało od razu tym, że nie będą też przychodziły do nas powiadomienia na telefon w postaci pushy, tylko one dalej będą sobie do nas docierać, dzięki czemu taki użytkownik systemu i tak będzie wiedział, że coś tam ewentualnie się dzieje pod jego nieobecność w obiekcie.
Ok, teraz pozostała nam jeszcze jedna kwestia, ta, o której mówiłem gdzieś na początku materiału, czyli sama zmiana y, tych komunikatów, plików dźwiękowych, które są w kamerze. Gdzie to się znajduje, jak możemy to zrobić. Przełączyliśmy sobie widok na mm, widok z przeglądarki, z Internet Explorera. E, mamy widok z kamery, nasz standardowy interfejs, jeśli chodzi o interfejs webowy kamer. E, przechodzimy sobie do konfiguracji audio, w tym przypadku audio alarmu i tu mamy właśnie całą listę tych komunikatów, które też mieliśmy do wyboru z pozycji rejestratora, zarządzając kamerą. No i możemy sobie właśnie nimi zarządzać. Możemy sobie usunąć wszystkie te domyślne, dodane przez producenta e, wartości, no pliki, w tym przypadku wave'y, e, pousuwać sobie je, wgrać swoje e, poprzez przycisk tutaj dodaj plik audio i wykorzystywać własne komunikaty. W zależności od potrzeb możemy sobie coś nagrać sami mikrofonem, tak jak mówiłem, bądź skorzystać z jakichś gotowych syntezatorów dostępnych w sieci. My tutaj, Dominik mi podpowiadał, że całkiem fajnie się sprawdza taka strona, którą, którą teraz, teraz widzicie na, na ekranie, czyli note vibes kropka com. I tu możemy sobie konwertować to, co napiszemy, do właśnie formatu M P trzy bądź W A. Dobra, jak słyszeliście, system działa. Nie wiem, jak to słychać u Was na, oglądając wideo, natomiast jest cholernie ogłuszający ten dźwięk tej kamery. E, odpinam dla bezpieczeństwa swoich uszu i komfortu. E, chyba tyle, jeśli chodzi tak na szybko o, o systemy TiOC, które wiem, że cieszą się coraz większą popularnością. E, I moim zdaniem jak najbardziej też powinny, ponieważ e, właściwie może nie tyle, co wypierają one systemy alarmowe, ale to same systemy alarmowe w tej chwili, wydaje mi się, stają się uzupełnieniem do systemu wizyjnego, do systemu nadzoru wizyjnego, do kamer monitoringu. No bo posiadając tego typu funkcje, hmm, rzeczywiście fajnie możemy już w prosty sposób chronić e, obiekt, a o to nam wszystkim chodzi. Myślę, że nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się pożegnać, zaprosić Was przede wszystkim do posubskrybowania tego kanału HurtonTV tutaj na YouTubie, e, polubienia tego filmu, jak również innych filmów, jeśli je obejrzycie. Pamiętajcie również o tym, że jeśli macie jakiekolwiek pytania bądź chcecie cokolwiek powiedzieć na temat treści, które tutaj prezentujemy, pozostawcie komentarz pod filmem i tyle ode mnie. Do zobaczenia o godzinie osiemnastej w przyszły czwartek. Hej!